Po 3 latach przerwy do Piecek powróciły biegi na orientację. Ponad 30 mieszkańców gminy wzięło do ręki mapę i próbowało pokonać wyznaczone przez organizatorów trasy.
Trasy są podzielone na kategorie według wieku i według płci. Mamy 10 kategorii i ponieważ to są zawody popularyzatorskie, mamy taką kategorię dla osób, które pierwszy raz startują, więc to są trasy dosyć krótkie. Punkty kontrolne są umieszczone w znanym terenie, więc tu nikomu nie grozi zabłądzenie, wszyscy się czują bezpiecznie i chodzi o to, żeby poznać w ogóle istotę tej konkurencji. I po jakby załapaniu bakcyla zapraszamy później na trasy w lasach, trasy bardziej trudne, złożone i myślę, że to jest kwestia dzisiaj jakby zapoznania tylko z dyscypliną.
Na starcie biegów stanęli młodzi mieszkańcy gminy, starsi, a także całe rodziny. Niektórym trasa sprawiła kłopoty, byli też tacy, którzy poradzili sobie całkiem nieźle.
Zwycięzcy kategorii rodzinnej biegu na orientację w Pieckach. Proszę nam powiedzieć, jak się biegło z mapą tutaj po osiedlach w Pieckach?
Zresztą na początku byliśmy trochę zdezorientowani, bo pierwszy raz biegnę. Moja córka już częściej, ale później już załapałem, o co chodzi w tej mapie i ładnie nam poszło. Wszystkie punkty zdobyliśmy tak, jak się należy. No, jesteśmy zadowoleni. No. I szczęśliwi, że nam tak poszło fajnie.
A właśnie, co było najtrudniejsze?
No, znalezienie tych punktów, tak? Gdzieś tam usiane w trawach, gdzieś w krzakach kilka, no ale we dwójkę daliśmy sobie fajnie radę.
Przez ulicę Zwycięstwa nikt nie ma...
Organizatorzy podkreślają zalety biegów na orientację. Jak mówią, taka forma aktywności podnosi nie tylko sprawność fizyczną, ale i intelektualną.
Z punktu widzenia ucznia inteligentnego, mądrego, jest to sposób na wykorzystanie właśnie tej swojej inteligencji w sposób aktywny ruchowo. Z punktu widzenia ucznia, który z kolei ma wyższe wartości kondycyjne, on może poprzez naukę nawigacji poprawić swoje umiejętności te intelektualno-umysłowe, a ma bazę kondycyjną. Więc tutaj łączymy z jednej strony sprawność fizyczną ze sprawnością umysłową i dlatego jest to sport dla każdego. Oczywiście najlepsze wyniki mają ci, którzy jednocześnie są i sprawni kondycyjnie, i sprawni umysłowo.
Organizatorom biegów życzymy, by impreza zagościła na dobre w gminie Piecki i z roku na rok przyciągała jak największą ilość uczestników.